Siemanko widzowie, z tej strony Padre Pedro, a to jest kolejny odcinek z gry Disney Illusion Island, w której próbujemy szybko uciec z krainy, której mieliśmy pokonać Tofu. Do walki ostatecznej nie doszło, dlaczego możecie zobaczyć w poprzednim odcinku. Natomiast nie zmienia to faktu, że musimy stąd jak najszybciej uciec, bo nam się świat zawala. Okej, to będzie trudne, bo to muszę zrobić w takim razie... Nie, dobra, są jakieś zapisy po drodze. O, co to się wydarzyło? Albo mi się wydaje, albo mi trochę Pro Controller zaczyna driftować w prawo. O, jest łatwy etap. To ilość serduszek nawet nie ma zbyt dużego znaczenia, bo tu chodzi stricte o speedrunning.
And once the crown had been destroyed, it was as if the clock rolled back. Bam! I was good old me again. Emphasis on good.
All this time it was Toku. I am sorry we doubted you, old friend. And that we wailed mercilessly upon thy backside.
It's like I always say, the past has passed. So let's present a good future.
You never say that.
Ah, you got me. <laughs> But it's good, right?
Actually, it's great. I'd even put it on a t-shirt.
Huh? My friends! Were we victorious? Did you retrieve the tomes?
Grayzar, as far as adventures go, this was one for the books. <laughs>
Huzzah! Oh, thank you, my literary heroes.
Now that you got the tomes back, are you going to separate them again?
Or will you try to complete your experiments?
We must learn from the past, or we are doomed to repeat it.
What my philosophical friend is trying to say is, we will do neither.
Exactly. We tried those approaches and both worked about as well as a goat on a stepladder.
Goat on a stepladder? Of course!
So what will you do?
Mm-hmm. These books are best preserved in the hands of heroes. Real heroes.
Oh, <laughs> gosh.
While your execution may have, at times, been flawed.
Flawed! That's us! <laughs>
Your intentions were always good.
You may not have been the heroes these tomes were created for, but you are the ones they need.
Gosh, thanks! We're honored.
What's going to happen with Toku? I know with the portal closed, he's stuck, but I can't help thinking that he's plotting his next evil scheme.
Huh? Be cool, be cool. Okay, so my plan wasn't quite as flawless as the simulations predicted, but how was I to know recruiting Mickey and his friends would backfire spectacularly? I mean, I will be the first to admit we are all equally to blame for this. My eyes! Ah! Oh, my nose! Oh, that was expensive! Oh, okay, that one winded me. That one got me. Oh, that was a little lower than I anticipated.
Toku will have a lot of time to ponder the error of his ways.
Thank you again for your help.
We would love for you to stay a bit longer. I'm sure Monoth has plenty of secrets to discover, and who doesn't love secrets?
Goodbye.
Thank you for everything, my friends. <laughs> Without you, I would have been history. Well, I had best depart. I just learned I have a Tokopedia page, and oh my, does it need updating! <laughs> It says I was born in North Monoth. <laughs> North Monoth, of all the things! I was born in East Monoth. Can you believe the internet would get something so wrong?
Try being in a celebrity relationship.
I can't imagine. <laughs> Oh, before I go, <laughs> ta-da!
The picnic! Now that's a callback.
Is it a little over the top?
Ah, I think it's a great monument to our friendship.
Well, when you put it that way. Thank you, Grayzar. It's lovely.
Now I must go. Time waits for no one.
Are you sure? This picnic looks perfect for sharing.
You said it, Minnie. And what better way to spend time than with your friends?
Well, who am I to argue with time?
Hot dog!
<laughs>
Okej. Czyli mamy koniec tej gry. Da się jakoś napisy przewinąć? Nie da się. Przyspieszyć się ich też niestety nie da. Okej, odcinek na ten moment trwa ledwie 10 minut. Myślę, że na tym kończyć chyba nie będziemy. Poczekam, aż zlecą napisy, potem postaram się oczywiście tę grę. Generalnie ten moment mogę wykorzystać na to, żeby podsumować jakoś te przygody Mikiego i spółki. <clears throat> Cóż wam mogę powiedzieć? Gra jest bardzo przeciętna. Zwłaszcza do grania w pojedynkę. Odcinek, który nagrywałem z Sebastianem, był chyba najprzyjemniejszym ze wszystkich odcinków, bo nie musiałem zwracać uwagi tylko na siebie, ale też na to, żeby Sebastian sobie jakoś radził. Czy jest to gra kierowana dla dzieci? Do dzieci? Nie wydaje mi się. Ostatnia sekwencja, ucieczka z tego wymiaru Toku chyba najbardziej ukazywała, że nie jest to gra łatwa. Oczywiście i tak grałem na ustawieniach najłatwiejszych, bo miałem aż 3 serduszka. Nie, nie najłatwiejszych, był jeszcze tryb, gdzie miał się to kamienne serduszko, którego chyba się nie dało stracić. Ale grałem prawie na najłatwiejszych ustawieniach i nie były to łatwe ustawienia mimo wszystko. Nie uważam, żebym był jakimś progamerem, ale też nie uważam, żebym był jakimś totalnym lamusem. Wydaje mi się, że jestem gdzieś ze średniej półki graczy. I gra mimo wszystko stanowiła dla mnie jakieś wyzwanie. Czy była to gra ciekawa? W zasadzie nie bardzo. Umiejętności nowe pojawiały się zbyt późno, zbyt wolno. To sztuczne wracanie się w pewne rejony mapy było potwornie irytujące. Tak jak na przykład właśnie na odcinku z Sebastianem, gdzie musieliśmy chodzić z lewa na prawo od tego automatotrona chyba siedmiokrotnie. Oczywiście, za każdym razem przejście wyglądało trochę inaczej, bo się przebudowywało, no ale nie zmienia to faktu, że było to strasznie irytujące. Czy była to gra estetycznie ładna? Niesamowicie. To było naprawdę wizualne doświadczenie dla oczu. Piękna animacja, zrobiona prawdopodobnie na modłę trochę animacji ze współczesnych bajek, które są z kolei stylizowane na pseudo-retro. Gdzieś tam starały się wrócić do korzeni bajek z lat 20? Chyba 20. Ale mimo wszystko dodali takiego nowoczesnego smaczku. Generalnie, gdybym miał wystawić tę grę jakąś ocenę, byłoby to solidne 5 na 10. Gra, w którą momentami nawet chciałem się wracać, żeby sobie pograć. Gra, która fabularnie może nie porywała, ale mimo wszystko byłem ciekaw zakończenia. Niestety do bólu przewidywalna. I było widać, że Mazzy będzie tym złym. To, że był zmanipulowany, to też inna sprawa. To, że Toku był tym złym, to też było do przewidzenia. No i na pewno nie jest to gra warta swoich pieniędzy, więc jak będę sprzedawał tę grę, to osoba, która nabędzie ją po cenie niższej, podejrzewam te 40-60 zł, być może będzie trochę bardziej usatysfakcjonowana ze stosunku jakość-cena. No, niestety ja nie jestem. I nie będę wam więcej gadał na ten temat. Udało mi się przedłużyć odcinek o kolejne 4 minuty. Pozostaje mi podziękować za to, że byliście ze mną przez tych ostatnich kilkanaście tygodni. A, no i właśnie, no i była to gra wyjątkowo krótka, bo wydaje mi się, że żadna gra do tej pory nagrywana przeze mnie nie... A czym się napisy zatrzymały? Okej, napisy można zatrzymać. O, można przyspieszyć. No, bo do tej pory chyba nie grałem w żadną grę, która by miała trwać mniej niż 20 parę odcinków i to niektóre nagrywane były po godzinę, po 45 minut. Tymczasem tutaj jest odcinków ile? 14? Nie pamiętam. Nagrywam teraz 4 odcinki z rzędu i nie pamiętam, jaka była ich numeracja. I to były odcinki półgodzinne, więc to jest gra na jakieś 6 godzin rozgrywki. A jeżeli komuś dobrze pójdzie, to może nawet mniej. Napiszcie w komentarzach, co uważacie na jej temat. I zapraszam na inne produkcje, które będą pojawiać się na moim kanale. Do usłyszenia. Dzięki. Cześć.